Witam serdecznie, Mariusz Szpakowski, Carmen Bohol, życie na Filipinach. Mario w swoim ulubionym miejscu, czyli hamaczek. Tak, miejscu, w którym pracuję. Ciężko. <laughs> Danika, subscribers asking if your mommy, if your mom is, is she okay that we come back? If she's happy that we come back home, or she she's not really happy?
You can ask.
Ask, ask, because how I will ask?
Oh, ma, nay nangutana. Nalipay ba kuno ka nga nibalik? Iya ni uwa.
Nalipay gud kay natay kauban.
Czekajcie, pokażę mama.
Huh.
No na.
What mommy said?
Hmm.
She said that she's happy that we come back because uh, she will not alone.
Luoy kining mga bata.
Mama jest zadowolona, że przyszliśmy, dlatego że nie będzie sama. Only because she will be not alone? Danika?
Kids also.
I dzieci. How about she's happy that we come back, that you and me?
Yeah.
<laughs> Maybe it's only about kids only. But she have Bandon here, so she's not alone. Tell mommy.
Nakos bandon ani.
Ha?
Nakos bandon.
So she...
Ano ba ang tiguang naman na di di na ma, malingaw-lingaw. Hmm?
She said that Bandon is old.
Nga magpuyo itong
No, she's not. He's not like a kid that you can play with like that.
tuwa mo dito.
A, okej, że Bandon jest już dorosłym człowiekiem i ona nie może tak się bawić jak z dzieciakami.
Mga bata. Wala lagi na dito.
Vanessa? Jakie? Noga mi się pobrudziła w błocie. No takie to życie w rujniku, w kurniku, widzicie. What, what your mom think about me? Ask mom.
I think you was already before.
No, no, ask again, because subscribers think that mommy is super not happy that we come back, that your mom don't like, some of subscribers, that your, your mom don't like me being here. Even we have advisors from subscribers, some subscribers said that you should leave me, that you should leave me, and uh, because I'm lazy, and I don't know what you think about this and mom.
Oh, unsa ko na tan-aw nimo ni Mario?
Sige tanang tao gud.
Huh?
<laughs>
Oh. What mommy said?
Sino na di ma oh kuan buutan siya maayo gud.
Said you're okay.
Mama mówi, że ja jestem okej.
Wa wa man ko ingon og naay
She don't have problem.
Nie ma ze mną problemów. What else?
no problem.
No problem?
Yes.
No, miłość w kurniku jest. Peaceful życie. There, so, there was an one subscribers also said that Karol could be better partner for you than me. Ktoś tam na komentarz był, że Karol lepszym partnerem byłby dla Daniki niż ja.
Hello! Uy, buang ka. Why they say like that?
I don't know why they said. They said that Karol...
They should be partner with him, not me.
Who?
This who said that?
No ta osoba, która tak powiedziała, powinna wejść w związek z Karolem.
They said that maybe they will be fit.
Si Karo ka?
Carol ba? To si Carol, like
Come, baby.
Kuan?
Lay down, lay down, lay down, lay down. Ah, maybe you want to swap. Może chcesz się zamienić. A, <laughs> Danika, you want to change partners? I will talk to Karol, huh? <laughs> You want Karol? Ha? Nie, Danika mówi, że nie chce Karola.
Oh, ano lang? Ayos na nang pagkapapa na.
<laughs> Tak, Oliver? Będziesz miał tatusia nowego. Tak subskrybenci niektórzy chcą.
Maya na ihatag ni J C.
No, że Karol lepszy partner.
Carol is a good friend, yeah?
He's a good friend, of course. Karol dobry kolega. Bardzo w porządku chłopak.
Ano?
No? You like Karol?
<laughs>
Karol is nice, huh? Very nice. Oliver, you like Karol? Of course he like. Everyone likes Karol.
Na mao to ikaduhang dading kuan man kugos man lang no.
Danika, you like Karol?
Yeah, he's good.
He's a good guy, huh?
Mm-hmm.
You want to swap? <laughs>
You will be swapped with his partner also. <laughs>
I will be what?
You will be swapped also with his partner.
Oh, oh, hey.
Ah, that I will take, I will take Karol uh, girlfriend and you, and you will take Karol, yeah?
Hey.
Swap.
Swap? No. Z czasem możemy się zamienić, co tam. To się nazywa swinging, Danika. Swinging. Changing partners is swingers. <laughs>
Kaya na pa
O Jezu, kochany. No, to teraz przejdziemy do niewygodnych pytań od subskrybentów. Ostatnio dużo tych niewygodnych pytań, ale co tam trzeba się odnieść czasem, z czasem. A, uważaj, Vanessa. O. Mariusz, tak jak Danika powiedziała, to tylko twoja decyzja. A czy ty w ogóle pytałeś teściowej, czy jest okej, żebyście wrócili? Pewnie, że się pytałem.
Ma się godzić na twoje widzienie się, ty jesteś tam jak piąte koło uwozu. No, ja myślę, że jestem bardzo potrzebną częścią tutaj tego kurnika, wiesz? Więc nie wydaje mi się, żebym był piątą, piątym kołem uwozu. Podchodzisz pod narcyza, wszyscy B, tylko ty taki fajny. <laughs> Nie, ja nie jestem narcyzem. Trochę ostatnio czytałem o narcyzmie, tak? Narcyzm? Znaczy czytałem, słuchałem na YouTubie. Jest taki bardzo, bardzo fajny kanał, zapomniałem. No ale tam pan tłumaczy. No nie, to mi do narcyza daleko, ale zauważyłem w swoim, w swoim otoczeniu narcyzów. Jednego. Dlatego właśnie zainteresowałem się tym topikiem. Narcyzm, manipulant i psychopata. Tam wyjaśnię te trzy, te trzy osobo- osobowości. Bardzo ciekawy film. Szkoda tej całej rodzinki, bo widać, że już mają ciebie dosyć, <laughs> kurczę. Nie, nie wiem, czy mają mnie dość. Chyba nie, chyba nie mają mnie dość. Nie. Ja nie wiem, czy w tych filmach naprawdę widać takie coś, że mają mnie dość? Ja nie widzę tego, żeby mnie mieli dość. Hmm. Siema Mariusz, mam pytanko. Czy zamiast kupować gdzieś działkę, nie może jakoś koło domu teściowej coś postawić? Zobaczymy jeszcze, jak to zrobimy. Być może albo dobudujemy sobie tutaj pokój, no albo poczekamy jeszcze do momentu, aż kupimy działkę. Taki pokój by się tutaj przydał, tak czy tak, bo ta część tutaj, która, w której mieszkamy, to nie wydaje mi się, żeby to długo postało. W którymś momencie to po prostu runie wszystko. Przynajmniej mama by miała pokój taki wymurowany, nie? Więc ten pokój nie jest zły pomysł. Jest, baby?
Where's Ollie?
Where's Oli?
Yeah.
A nie wiem. Pyta się, gdzie jest Oliver.
Where's Ollie?
I don't know. Ask mommy.
Ma. Asas. Bebe.
Pyta się, gdzie jest baby. Asa baby. Chyba z babcią jest. With Lola. Moi hejterzy bardzo nie lubią tego hamaczka, tak propos.
Może powinienem im wysłać takie, może kupić. Tutaj niedrogo kosztuje. Może powinienem zrobić taką listę hejterów, żeby się każdy tam wpisał, kto hejtuje. I z adresem im by wysłał hamaczek. Bez urazy, ale jak przyjechałeś się zrelaksować, to po co rodzinę założyłeś? Przecież można mieć rodzinę i się relaksować. Ja nie widzę konfliktu tutaj. Oczywiście rodzina to są jakieś tam obowiązki, większe zobowiązania, ale można mieć peaceful life, relaks, mając rodzinę, tak myślę.
Mao gatas?
Ja tak mam.
Paigo dahil sa anak.
Hmm. Witam, a co będzie, panie Mario, gdy ukochany pana szwagier Bandon przyprowadzi w najbliższym czasie dziewczynę w ciąży i będzie chciała założyć rodzinę, więc po kolei się będę odnosił. Wiesz co, nie wydaje mi się, żeby Bandon przyprowadził dziewczynę z tego, że on jakoś tak nie jest zainteresowany chyba żadnymi związkami. Nie wiem, czy taka dojdzie do czegoś takiego, ale jakby tak było, no to wtedy byśmy, mam nadzieję, że do tego czasu już będziemy mieli swoją działkę i swój kurnik zorganizujemy tam. W najgorszej sytuacji to jest Danika. Z jej strony ojciec jest ojciec jej dziecka, a z drugiej mama i Bandon. A milsza koszula ciało. Czekajcie, kurczę, coś mi się tu wyłącza. Wiadomo, w większości rodziny filipińskie są bardzo ze sobą związane. Ale tu jest ta więź cały czas i ta więź zostanie i ja nie mam z tym problemu, że jest więź między nimi wszystkimi. Widziałem tam też komentarze, że mówicie, że no niektórzy tak piszą, że oni mnie tu nie szanują i tak dalej. No ja, ja nie, nie, nie widzę czegoś takiego, że mnie ktokolwiek tutaj nie szanował. Wręcz przeciwnie. Ja nie wiem, może ja coś źle nagrywam, albo coś wam źle pokazuję. Nie wiem, nie rozumiem. Albo każdy widzi jak chce. Why are you deleting my comments even if they are respectful and are from a constructive criticism? What is wrong with you, man? Is something off? <laughs> Kurczę, Laska. Ja nie, koment- ja nie kasuję komentarzy. To już tyle razy tłumaczyłem, że czasami YouTube na hold wstrzymuje, a ja jak mam czas, to po prostu wchodzę i tam odblokowuję te komentarze, a jak nie mam czasu, to nie, tam jest bardzo dużo komentarzy zblokowanych. Plus, słuchajcie, jeszcze mam moderatorów, którzy jak widzą, że coś jest nie ten, tego, to tam działają, nie? A? What, baby? Mhm. Super. Patrz, jaką ma koszulkę. Vanessa, show your t-shirt.
I will always be daddy's girl. Nie? Tak jest. <laughs> Tatusia dziewczynka. Tak jest. Czy w tym remoncie będziesz miał pomoc brata Daniki? Wiesz co, tutaj robimy, zrobiliśmy tą ściankę i Bandon mi pomagał oczywiście, że bez niego to bym miał dużo ciężej. No żeśmy wnosili razem te płyty, trzymał mi, ja przybijałem. Trochę on tam przybijał. No razem żeśmy działali, nie? To nie ma problemu, jak, jak Bandonowi mówię, co ma robić, i to on łapie się za robotę i robi ze mną. Także tak to wygląda. W ogóle miałem w planach dzisiaj jeszcze wyskoczyć, bo przełożyliśmy swoją wizytę na Panglao na jutro, na piętnastego. A ja miałem w planach wyskoczyć sobie na wodospad dzisiaj, na jakiś relaksik. Ale deszcz pada cały czas, to gdzie ja pójdę? Nawet jak pojadę na ten wodospad, to będzie brzydka woda, brudno. Więc tak utknęliśmy trochę w domu. Cześć Maria, co z tą ziemią u kolegi, co miałeś kupić? Wiesz co, tej działki u Marcina nie kupuję. Ale z tego co wiem, to Marcin będzie chyba kupował. Dlaczego za każdym razem próbujesz wyśmiać brata swojej kobiety i udowodnić, że jesteś, że jest głupkiem i mnie robią? Ja, skąd w ogóle taka, taka Alicja, takie stwierdzenie, że ja próbuję wyśmiać? No nie no, nagrywam nasze życie, pokazuję wszystko tak, jak, nie wiem, jest jakaś, coś tam się dzieje, biorę kamerę, włączam i nagrywam, no. Nie próbuję go wyśmiać, no. Pokazuję swoje życie. A to, że się śmieję do tego, no śmieję się, bo jest wesoło, no. Ja dużo się śmieję, bardzo dużo się śmieję. Praktycznie non stop. Ty byś chciał, żeby ktoś cię nagrywał, na przykład jak siedzisz na kiblu? No pewnie, że tak, a co mi tam nie przeszkodzi, ja się kamery nie boję. <laughs> Ja się mogę nagrywać. Brak szacunku może szybko się zemścić, ale to, to nie jest brak szacunku, Boże, po prostu pokazuję swoje życie. Pokazuję, nie wiem, no mówię, jest moment, biorę kamerę, włączam, nagrywam, pokazuję coś tam, tak. To nie jest brak szacunku, po prostu nasze życie, no. Za bardzo personalnie niektórzy biorą to, co pokazują. Tutaj wiecie co, tutaj na Filipinach Filipińczycy nie są jacyś tacy spięci. Tutaj nie mają problemu z tym, żeby ich nagrywać, pokazywać. Czasem, czasem może mają, ale to tylko dlatego, że się wstydzą, to tam zasłaniają twarz, bo się wstydzą, no. Ale tak to pff, bierzesz kamerę, wchodzisz gdziekolwiek i wszyscy będą się cieszyć. Vanessa do szkoły się przygotowuje.
Bye bye.
Już wszyscy zdrowi, czy chodzicie zarażamy? Chodzimy, zarażamy. Nie, no już Oliver lepiej, chociaż dalej ma ten kaszel. He's still coughing, huh? But just little, little, yeah? You know, someone said that you cannot give amoxicillin, any antibiotic for more than seven days. Tam widziałem taki komentarz, że ktoś powiedział, żeby nie dawać dłużej niż siedem dni, że no, że potem przez pięć lat ten antybiotyk nie będzie działał. You ready to school? We going now or we still have time?
Ano? Gusto ko.
I don't know. What's time now?
Balik ng basurahan.
Po co ty, Mario, myślisz o działce, budowie domu, jak ty uwielbiasz tylko kurnik? No tam jak, jak będziemy mieli działkę, pobudujemy sobie swój własny kurnik. Czemu nie podziękowałeś córce za bransoletkę? Podziękowałem Vanessie za bransoletkę. Podziękowałem, dałem buziaczkę. No. Czy nie można tam zrobić normalnej drewnianej, ups, podłogi, pomalować tych ścian przy kuchni? Pewnie, że można. Obskurnie to wszystko wygląda, a nie wielkim kosztem można było zrobić przytulnione lokum. Myślę, że wszyscy fani były kibicowani temu przedsięwzięciu. No ale może wam to nie przeszkadza. No pewnie, że można. Czy w tej ala kuchni nie da się otynkować tych ścian? Da się. Przecież było o wiele przyjemniej i schludniej, a koszta to są żadne, jak samemu. Ja nie umiem im tankować. Musiałem wziąć kogoś. Przecież to łatwe. Nie, ja, ja nie znam się na tym. Ewa. Się po prostu nie, nie biorę za rzeczy, które nie umiem robić. Próbowałem tynkowania, jakoś mi to słabo wychodziło. A nie możesz wybudować domu teściowej lepszymi warunkami mieszkalnymi, teściowa będzie blisko was. No to pewnie tak zrobimy, że pokój postawimy tutaj. A co, wracają do kurnika? Masakra. <laughs> Wracają, wracali, już wrócili. Jeszcze parę rzeczy zostało. No ale to mówię, jutro podjedziemy i zabierzemy i tam się umówić z Eliazardem na jutro. Bo jeszcze muszę za prąd zapłacić. Zniszczyłem też tam szczotkę jakąś, trzeba zapłacić. Zniszczyłem dlatego, że karaluchy zabijałem i tak uderzyłem mocno, że się złamała. Słuchajcie, nie wiem, co tam jest, ale jak przyjeżdżamy teraz, zabieramy. Może jutro jak pojedziemy, to wam pokażę. Za każdym jak wchodzimy, to jest ekstra parę karaluchów. Trzy, cztery karaluchy leżą. Leżą do góry brzuchem. Wyglądają jak nieżywe, ale jak przyciśniesz go, no to się rusza. Po prostu może sobie odpoczywają. Relaksik. Facet, spłodziłeś dziecko, zasadź drzewo i wybuduj dom, albo kup mały dom, a nie baw się w cygana. I przestań się ośmieszać w mediach. Czy ty masz choć trochę ambicji? <laughs> O Jezu, kochany.
Spłodziłeś dziecko, zasadź drzewo. Otóż do tego się odnosiłem do pierwszej części. Ja cygan nie jestem. Przestań się ośmieszać w mediach. Nie ośmieszam się, tylko pokazuję swoje życie. Jak dla ciebie to jest śmieszne, to się śmiej. Boże kochany. Czy ty masz trochę ambicji? Tak, jestem bardzo ambitnym człowiekiem. Nie wydaje mi się, Ewa, żebyś to zrozumiała, zobaczyła.
Why have have like this?
What I have what?
Why do you have like this?
I don't know. I don't know. It's just growing. Pyta mnie się Vanessa, dlaczego mam włosy na nogach. <laughs>
Why you have like big like that?
You will have also hairs.
No.
<laughs> Żartuję. Mario, a nie myślałeś dzieciom zrobić, kupić trampoliny? Jakiś basenik jest gdzieś tutaj. A trampoliny? No nie myślałem o trampolinie. Radość zabawy. To musiałbym zrobić taki plac zabaw, takie miejsce, nie? Gdzie mogłyby się pobawić, poskakać. Też dobry pomysł z tym jest. A Danika gdzie ma swoich friends? Kiedy ona ma czas dla siebie? Danika miała jakąś jedną koleżankę bardzo dobrą, ona gdzieś chyba wyjechała do pracy. Eee, a tak to jej friendsi, czyli koledzy, to są ci tutaj w okolicy, co mieszkają. Przychodzą ci koledzy, koleżanki, czasami to w bingo grają. No ale nie wydaje mi się, żeby Danika miała dużo tych kolegów, czy tam koleżanek. No, to tyle. Idziemy. Idziemy zaprowadzić Vanessa. Może jeszcze jak się dzisiaj uda, to tą ścianę dokończę tutaj z tej strony, bo nam została jedna płyta, a jak nie, to pojutrze, bo jutro też będzie busy troszeczkę to pan Glao. You okay? Daddy's girl?
No.
Jak, dziewczynka tatusia. I will be always daddy's girl.
No.
Yeah, you have on your t-shirt.
You have,
And Danika is emotional.
but you don't have like this slipper.
<laughs> Oh. You emotional, Danika?
Yeah.
Podjechaliśmy na chwilę na market i Danika poszła coś tam kupić, a ja muszelki kupuję. Wiem, że ona lubi. pięćdziesiąt peso za jeden taki kubek. Może ja bym spróbował też, jak Danika ugotuje. Powiem wam, że ładnie pachnie. Taką świeżą rybką. Mmm. Dziewczyny poszły do szkoły.